Cześć! Dzisiaj opowiem o prognozowaniu. Kiedyś prognozowanie wymagało znajomości tematu, wybudowania jakiegoś modelu, wykorzystania jakiegoś specyficznego algorytmu. Teraz w Power BI mamy możliwość wywołania w konkretnej wizualizacji prognozowania za pomocą jednego kliknięcia. Bardzo fajna funkcjonalność, natomiast z tego, co zauważyłem, jej użycie czasami sprawia problemy. Jest to związane z tym, że opcja Analytics, na której się wywołuje, dostępna dla każdej wizualizacji, czasami jest pusta. I tak oto dla wykresu kolumnowego z liniowym opcja Analytics jest, tak jak powiedziałem wcześniej, zupełnie pusta. Na szczęście mam tutaj link Learn More. Po jego naciśnięciu zostanę przekierowany na dokumentację Power BI i tutaj jest informacja o tym, jak używać Analytics Pane, czyli tego panelu analitycznego. Po przejściu na Limitation zobaczę, jakie są tak naprawdę w tym panelu opcje i jakie są dostępne dla poszczególnych wykresów. I tak, chociażby linia stała, min, max jest dostępna dla tego typu wykresów, linia tylko stała będzie dostępna dla tych wykresów, stała wartość x, stała wartość y będzie dla wykresu punktowego, natomiast nie ma tu nic napisane o prognozowaniu. Dodatkowo mamy informację o tym, że panel Analytics będzie wyłączony dla tych wykresów i tu to się zgadza dokładnie z tym, co pokazałem. Wykres kolumnowy z liniowym nie ma w ogóle dostępnych opcji Analytics. Opcja prognozowania jest natomiast wyciągnięta jako osobna sekcja i ona tutaj pod spodem ma informację o tym, że jest dostępna tylko dla wykresu liniowego. Sprawdźmy zatem teorię z dokumentacji z praktyką, czyli przełączając poszczególne wizualizacje, pierwszy raz pojawia się cokolwiek w tej opcji Analytics, teraz coraz więcej i dla wykresu liniowego, według dokumentacji była informacja, że faktycznie coś tutaj będzie dostępna opcja Forecast, ale z jakiejś przyczyny jej nie ma. Jest to spowodowane przez dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest ilość wartości pokazywanych. W tej chwili pokazuję trzy różne miary. Zabieram dwie, zostawiam tylko jedną, total amount, więc rozwiązałem pierwszy problem. Na panelu Analytics jeszcze prognozowanie się nie pojawia. Drugim problemem jest typ osi X. Typ osi X musi być ciągły, a w tej chwili typ jest ustawiony na kategorii. Typ ciągły występuje wtedy, kiedy faktycznie są to liczby rosnące bądź daty. Więc mogę to rozwiązać w bardzo prosty sposób, po prostu drążąc dalej w ramach kategorii czasu z roku na miesiące i na datę.
Czyli naciskamy raz drążenie, drugi raz i teraz faktycznie na osi X mam już oś typu ciągłego i wreszcie w panelu Analytics odblokowała się opcja Forecast. Tak więc dokumentacja w tym zakresie nie jest do końca precyzyjna, więc warto chociażby zobaczyć za pierwszym razem, jak należy włączyć tutaj prognozowanie, a jak już wiemy jak, to teraz możemy zobaczyć, co takie prognozowanie w Power BI potrafi. Rozwijam opcję Forecast i dodaję linię forecastu i proszę, pojawiła się jakaś prognoza. Prognoza wygląda w taki sposób, że mamy tutaj na biało narysowaną wartość prognozy i jednocześnie dwie wartości, wartość granicy górnej i dolnej. Ona wynika z ustawienia tego progu pewności, czyli Power BI spodziewa się, że pomiędzy górnym progiem a dolnym będzie wartość rzeczywista, tak? Czyli pomiędzy wartością 18 a 3 tysiące, prawie 4, z 95% pewnością znajdzie się wartość rzeczywista, no a wartość forecastu no to jest właśnie ta wartość na biało. Łatwo zauważyć, że no ta wartość nie do końca przypomina przebieg wartości rzeczywistych, więc co z tym można zrobić? Tutaj mamy taką płaską wartość i tylko ta granica się tak poszerza, czyli ta szare tło. Na szczęście na dole, czego tu teraz nie widać, jest coś takiego jak badanie sezonowości. Możemy użyć do algorytmu, do poprawy tutaj prognozowania jakichś ustawień, które sprawią, że Power BI zacznie rozpatrywać sezonowość w danych. Sezonowość, czyli powtarzalność w okresach. Jeśli ja spodziewam się, że sprzedaż w moim przypadku powtarza się co 7 dni, to wybieram tutaj 7 punktów, naciskam Apply i teraz faktycznie już ten przebieg jest trochę bardziej zgodny z wartościami rzeczywistymi. Mogę tak się bawić, na przykład ustawić 14 dni. To będzie miało wpływ na i prognozę, i również na progi pewności. Im więcej dostarczymy tutaj tych punktów w ramach danych, które mają faktycznie sezonowość, tym będziemy mogli mieć mniejsze to szare pole, czyli bardziej pewną prognozę. I tak, jeśli załóżmy, że przewiduję, że dane powinny się powtarzać raz w roku, 365 dni daję jako okres sezonowości, no to Power BI w tym wypadku wyrysował linię, ale nie ma tej dodatkowej warstwy progów pewności, a jest to spowodowane tym, że nastąpił błąd. On tutaj jest niedobrze widoczny, natomiast pod tym czerwonym kółeczkiem z X-em mamy informację o tym, że przekroczyłem liczbę punktów, które są dostępne na wykresie, mimo że dałem 365 dni jako pełną liczbę dni w roku, tak tutaj na wykresie nie ma 365 punktów sprzedażowych, czyli po prostu w kilku dniach w roku brakuje Brakuje punktów, więc Power BI bierze tylko to, co jest na wykresie do wytworzenia prognozy. W tym wypadku nie była 365 dni, więc nastąpił błąd. Ja wiem, że jest 360 punktów i tu już faktycznie zobaczcie, jest bardzo mała ta przestrzeń, w której Power BI przewiduje, że wartości się znajdą, ale jednocześnie no, jest ona dużo niższa niż te wartości z okresów takich przylegających do tej prognozy, gdyż są brane wartości prawie sprzed roku, a tak wyglądało to prawie rok temu. Więc bawiąc się tutaj tą sezonowością, należy dobrze rozważyć, co tak naprawdę chcemy przedstawić i no, tak ją dobrać, aby ona miała racjonalne uzasadnienie. Sprawdźmy jeszcze jakość prognozy dla danych cechujących się silną sezonowością. Tak się składa, że ja mam taki raport. Jest to raport o stopie bezrobocia w Polsce od roku 2003 do połowy roku 2020. Jak widać, stopa bezrobocia cechuje się właściwie bardzo silną sezonowością. Otóż w okresach letnich stopa bezrobocia maleje po to, aby rosnąć w okresach zimowych. No jest to oczywiście związane z dostępnością pracy sezonowej. W lecie takiej pracy jest więcej niż w okresach zimowych. Mamy budownictwo, rolnictwo i tak dalej. I tak faktycznie wyglądał ten przebieg. Styczeń 2020 5,50, po to, żeby w marcu osiągnąć 5,40, czyli zacząć spadać, a tutaj jest jednak pewne odchylenie i na okresy letnie w roku 2020 stopa bezrobocia rośnie. No myślę, że wszyscy wiemy, o co chodzi. COVID, pierwsze lockdowny, zamykają się przedsiębiorstwa, więc faktycznie ta stopa bezrobocia rośnie. Zobaczmy, jak przy takich warunkach zachowa się forecast. I teraz go dodaję. No, bez sezonowości ta prognoza jest taka trochę smutna, zupełnie nie odwzorowuje tego przebiegu. Natomiast przy danych rocznych, tu mamy dane na raz w miesiącu, no to wiadomo, 12 miesięcy mamy sezonowość i teraz faktycznie Power BI stara się no, tak przygotować ten przebieg, aby na okresy zimowe w roku 2021 no, zwiększyć stopę bezrobocia, żeby później ją zmniejszać w następnych miesiącach. Także tutaj zachowuje się zupełnie poprawnie ten algorytm. No nie uwzględniamy oczywiście tego, że ta stopa bezrobocia pewnie rosła dalej w górę. Jest to sytuacja jednak nietypowa i chyba wszystkie algorytmy były bezradne. Dobra, zatem przesuńmy naszą analizę, czyli wykorzystam ostatnią opcję ustawienia w prognozie, czyli zignorowanie ostatnich iluś punktów, w tym przypadku 6. Chcę, aby prognoza była robiona od 1 stycznia i teraz Power BI oszacowuje, że wartość oczekiwana to 5,72, czyli wyprognozowana tak naprawdę przez Power BI, a wartość rzeczywista to 5,50. Natomiast widać, że w tym progu pewności 95%, no to on, górny próg to jest 6,07, 5,35 dolny, wartość rzeczywista faktycznie się tam znalazła.
Jeśli przestawię badanie sezonowości na więcej punktów, 24 na przykład, no to teraz już prognozy na rok 2020 otrzymałbym w taki sposób i nie uwzględniając COVID-a miałbym no, bardzo, bardzo już wyraźny przebieg, bardzo tutaj mała ta przestrzeń, czyli bardzo pewny był ten algorytm w tym przypadku jest bardzo pewny tych wartości, które prezentuje. Wszystko fajnie, a zobaczmy jeszcze, przesuńmy to o 18 miesięcy, sprawdźmy, jak wyglądałaby predykcja na rok 2019, nie predykcja, a prognoza. I tutaj no już widać, jak fajne jest to narzędzie, gdzie praktycznie ten forecast pokrywa się z wartościami rzeczywistymi. To nie jest tutaj żadne oszukaństwo, jak już mówiłem, stopa bezrobocia wyprognozowana to 5,70, rzeczywista 5,60, no progi bardzo tutaj blisko siebie i elegancko to wygląda dla całego roku 2019. Więc no, mam nadzieję, że udało się pokazać, jak fajną jest tutaj opcją ta funkcjonalność prognozowania. Nie jest tak łatwo do niej dotrzeć, natomiast dzięki temu nagraniu mam nadzieję, że teraz już wiesz, jak dokładnie skonfigurować tą jedną wizualizację, która ma opcję Forecast i będziesz mógł użyć w swoich raportach. Także dzięki, jeśli masz jakieś pytania, proszę zadaj, czy to pod nagraniem, czy pisząc do mnie bezpośrednio norbert.kulski@wisebi.pl. Także zapraszam do kontaktu, a na teraz dziękuję, do usłyszenia.